Dzień dobry. Proszę Państwa, dziś odcinek dla plantatorów upraw kapustnych. Mowa będzie o jesiennym zabiegu nawożenia dolistnego i o szkodniku, który w ostatnim czasie dość licznie zaczął pojawiać się na plantacjach. Jest to szkodnik, który żeruje nie tylko w uprawach kapustnych. Właściwie możemy go spotkać we wszystkich warzywach, jakie uprawiamy. No może mniej lubi jarmuż i czerwoną kapustę, ale w pozostałych warzywach zwykle sprawia nam bardzo dużo problemów. Mowa oczywiście o śmietce. Jest to szkodnik, który występuje w sezonie w dwóch, trzech pokoleniach. W tej chwili mamy do czynienia z trzecim, ostatnim pokoleniem tego szkodnika. Żeruje on od czerwca do października, czasami nawet do listopada w sprzyjających warunkach. Jeśli jest ładna, długa, ciepła jesień, to często tego szkodnika możemy spotkać na plantacjach później niż byśmy mogli się tego spodziewać. W tej chwili jest dwudziestego trzeciego września i tak naprawdę chcielibyśmy zapomnieć już o walce ze szkodnikami, z chorobami, bo cały długi sezon z nimi walczyliśmy, ale niestety w ostatnim czasie był nalot śmietki, której larwy w tej chwili żerują w kapustach białych, w kapuście brukselskiej, kapuście pekińskiej, w kalafiorach, w brokułach i faktycznie presja jest dość duża. W Polsce odnotowano dwieście dziewiętnaście gatunków owadów z rodziny śmietkowatych. W warzywach żeruje trzynaście gatunków, z czego pięć gatunków żeruje w uprawach kapustnych. Teraz jestem na plantacji kapusty brukselskiej. Znalazłam jaja, larwy śmietki, chociaż nie mam pojęcia, czy to jest śmietka kapuściana, czy śmietka brukselanka, bo taka też jest. Wiem natomiast, że te jesienne naloty śmietki potrafią być bardzo, bardzo liczne. Jedna samica składa e, około stu dwudziestu jaj, z których po około pięciu dniach wylęgają się młode larwy, które od trzech do czterech tygodni żerują nam później na roślinach. E, śmietka e, w kapuście brukselskiej najpierw żeruje na liściach okrywających małą główkę kapusty brukselskiej, a później wgryza nam się do środka. Właściwie jedna larwa jest w stanie zupełnie zniszczyć jedną taką małą główkę brukselki i przy dużej presji potrafi wyrządzić ogromne szkody na plantacji. Więc bardzo ważna w tej chwili jest lustracja i to, abyśmy w miarę szybko zadziałali i podali odpowiedni środek. Jeśli chodzi natomiast o nawożenie, to musimy pamiętać, że teraz nasze warzywa są w fazie takiego budowy plonu właściwego i robią to w warunkach skracających Się dnia, mniejszego nasłonecznienia i takich dość dużych wahań temperatury. Są duże różnice temperatur między dniem a nocą, więc bardzo ważne będzie nawożenie fosforowo-potasowe, czyli albo produkt Haskon N dziesięć, albo Greenplant fosforowo-potasowy. Do tego zabiegu koniecznie dokładamy produkt mikroelementowy, czyli Green Mix. Tam bardzo ważne będzie w składzie magnez i żelazo, czyli takie dwa pierwiastki, które odpowiadają nam za prawidłowy proces fotosyntezy, żeby ta fotosynteza zachodziła intensywnie, efektywnie, e, więc te dwa mikroelementy odgrywają dużą rolę. E, I produkt, który niweluje nam te stresy e, związane z różnicą temperatur, czyli produkt aminokwasowy, e, więc e, produkt Great. I taki komplet e, tych trzech, trzech nawozów, czyli nawozów fosforowo-potasowych, mikroelementowych i aminokwasowych, zapewni nam taki równomierny i stabilny wzrost roślin w zmieniających się warunkach pogodowych jesienią.